Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam Was w The Sims dwa. Jest to zapis z mojej prywatnej rozgrywki. E, grałam sobie tymi Simsami, e, jak miałam problemy z komputerem, grałam na e, moim starym kompie. No i właśnie tam odpaliłam sobie dwójeczkę, bo tak pomyślałam, że w sumie to chyba więcej on nie uciągnie. No i nawet fajnie mi się grało, muszę Wam powiedzieć. Stworzyłam sobie tą oto simeczkę. Była to onegdaj Stanisława Ogórek. Dzisiaj jest już mężatką i zmieniła nazwisko na Monidło. Tak, Monidło, a to jest jej mąż Gaweł Monidło. I bardzo dziękuję Alicji za to, że powiedziała mi, jak ogarnąć tutaj save'y, bo bez niej bym sobie nie poradziła i najprawdopodobniej tego filmu po prostu nie było. Nie umiałam po prostu ogarnąć no, save'ów, nie umiałam ich znaleźć, nie wiedziałam, jak to tutaj w ogóle działa. Ale już po prostu, słuchajcie, wiem, wszystko jest ok. Jeszcze tylko taka mała prośba. Gdzie tutaj się wkleja mody? <laughs> Słuchajcie, bo tego to nie ogarnęłam dalej. Nie wiem, czy w ogóle będę miała czas, żeby ściągać mody do dwójki, ale kto wie, zobaczymy. Bo ja tutaj gram zupełnie oczywiście bez modów, dlatego no ci simowie są tacy troszkę sote. <laughs> Dobra, przejdźmy do naszych bohaterów. Mamy Choco. To jest nasz piesek, labrador, taki czekoladowy. Niedawno go kupiłam w sklepie zoologicznym. No i stąd właśnie imię. Mieszkamy w ogóle w Weronie. Tak właśnie przeglądałam sobie to otoczenie, jak zaczynałam grać, mówię, kurde, Werona, uuu, super. Tylko że wcale nie tak super. Miasto spoko, Simowie okej, dobra, tam nie mam się do czego przyczepić, ale wiecie, że jeśli chodzi na przykład o podróżowanie, to tutaj można tylko podróżować w jedną lokalizację. I teraz nie pamiętam już w którą, ale chyba do tej wioski Takemizu, czy jak to się tam nazywa? Chyba, nie chcę Was tutaj wprowadzać w błąd, ale na pewno tylko do jednej lokalizacji, co jest trochę jak dla mnie dziwne, chyba że coś zrobiłam źle. No i tak, moi drodzy, co jeszcze mogę Wam powiedzieć o moich simach, oprócz tego, że już są małżeństwem. W ogóle to ta rozgrywka tak mnie wciągnęła, bo Stanisława, wiecie, długo szukała sobie chłopa, w końcu znalazła, ale on był taki, taki ten, no, taki trochę gnidowaty i ją tam zdradzał, no i ona w końcu się z nim rozstała. No i później spiknęła się z Gawłem, który generalnie jest ordynatorem, więc fajnie, nie? Czekajcie, zaraz tutaj tak, on jest ordynatorem, on już był ordynatorem, jak ona się z nim hejtnęła. Natomiast Stanisława jest autorką horoskopów. Tutaj oczywiście możecie sobie zobaczyć, jakie ona tam ma umiejętności i tak dalej. Tutaj osobowość, ona jest skorpionem. Ja w ogóle tak tutaj w dwójce nie zwracam tak za bardzo uwagi na tą osobowość, bo Nie bardzo ją czaję tak naprawdę. Dobra, tutaj ty jesteś lwem. O, to nawet nie wiedziałam. Okej, spoko. No dobra, tutaj oni mają jakieś tam pragnienia. Co ja mu zaznaczyłam? Poznać kogoś nowego. No to łatwe do spełnienia. Natomiast nasza Stasia już by chciała mieć dziecko. Ja się tak nad dzieckiem, kurczę, zastanawiam. Ile mamy kasy? O, dwadzieścia tysięcy, więc pewnie nam jeszcze zajmie, bo tutaj mi się podoba jeden dom, przynajmniej z zewnątrz, bo nie wiem, jak on wewnątrz wygląda, ale kosztuje pięćdziesiąt tysięcy. Także no, chciałam najpierw na ten dom nazbierać, ale w sumie to może potrwać trochę. A już bym chciała im tutaj dzieciaczka też, też sprawić. Jeszcze jedna ważna informacja, ja tutaj na razie mam wyłączone starzenie, dlatego że dla mnie tutaj czas płynie zdecydowanie za szybko. No to jest ich kuchnia, słuchajcie, nic tutaj takiego nadzwyczajnego, bo no tak jak mówię, chciałam się stąd wyprowadzić. Mamy lato, przejdźmy w ogóle sobie też na górę. No taka sypialnia, no po prostu sypialnia, łóżko i tyle, nie? Tu mamy ten komputer, który zawsze na początku przynoszą. No i Stasia też sobie tutaj projektuje już ubrania. Także ma taki ten level tego krawiectwa, czy nie wiem jak się to tutaj nazywa, dość dobry. Co ty chcesz? Maksymalny entuzjazm mm, wobec rzemiosła. Dobra, no i w sumie to by mógł być pokój dziecka, tylko nie wiem, gdzie te graty bym wstawiła. W sumie na razie mogłyby tutaj być, nie? Bo takiemu małemu dziecku to nie jest tak za dużo miejsca potrzeba. Także spokojnie, tutaj mamy jakieś ten dla psa, posłanie, także no, tak się przedstawia nasz domek. Widziałam, że gdzieś tutaj mamy chwaściory. Oni dzisiaj mają wolne, jest niedziela. Kurczę, moglibyśmy też tutaj coś fajnego porobić. Oczywiście Choco ma już pracę i też byłoby fajnie nauczyć jej kolejnej komendy. Ona już coś umie, ale nie pamiętam co. <laughs> Chyba daj głos, tylko tyle. No ale to jej się tam przyda w karierze. Nie, na razie jest tam statystką.
Glurpushtu.
Dobra, okej. Chodź, mój drogi, weź te chwasty, powyrywaj. Tutaj mieliśmy straszny problem z karaluchami, bo właśnie Stanisława tego byłego swojego chłopaka nakryła na zdradzie, no i ta dziewczyna nam tutaj przychodziła, wiecie, różne rzeczy się działy, wywalała nam co chwilę kubeł na śmieci, także niezbyt fajnie. O, Czoko się uczy. A ty co tu robisz? Dobra. Po prostu te, ta jej mordka, ta, ta, taka trochę, nie wiem, no zniekształcona moim zdaniem jest, ale dobra. Niech już jest taka, jaka jest. Na pewno jest słodka. Aha, tutaj sobie jeszcze przycinasz. Ja tutaj nie inwestuję na razie w żadne ogródki, nic takiego. Kurczę, może to błąd. Może trzeba było coś posadzić. W ogóle też zauważyłam, że w tej Weronie często miałam coś takiego, ale na tamtym kompie, że psuło mi się otoczenie. Takie plamy były czarne. To znikało jak, jak wiecie, jak ja gdzieś jechałam i wracałam później. Okej, chodź tutaj ją poznać, może ci się to ten zatrybi, co? Powitaj, mocny uścisk dłoni, proszę bardzo.
Glurpushtu.
Gaweł ma też bardzo dużo przyjaciół, oni ciągle do nas dzwonią, że o nich zapominamy i tak dalej. A widzicie, tutaj mam te y, pamiątki z tej ostatniej naszej podróży, bo to była taka podróż poślubna. Także fajnie. O lolo, dobra. Coś no, on ciągle chce urządzać przyjęcia. E, Ola, a tu jest jakaś Bogusia. Kurczę, a to co? Zdobyć pięciu przyjaciół. Chłopie, nie możesz czegoś innego sobie wymyśleć. Strasznie nie lubię tutaj tego zdobywania przyjaciół w dwójce. Nie dość, że to długo trwa, to później strasznie te kontakty spadają. Wiesz co, może nie przechwalaj się, bo to może podziałać na twoją niekorzyść. W ogóle fajna ta simka, wiecie, jak na simkę z The Sims dwa, trochę za duże te usta. Ci simowie to w ogóle byli dziwnie tutaj tworzeni, naprawdę. Okej, dobra, ty ją nauczyła? Nie, uczy się dopiero. Patrzcie, kurczę, dopiero jest w połowie. Nie ma tutaj jakiejś mądrej karmy dla psów <laughs> albo coś takiego, wiecie, coś jak mądre mleko dla dzieci. Ciekawe w ogóle, czy za te punkty szczęścia życiowego, nie wiem teraz, gdzie one są tu, czy moglibyśmy już takie mleko kupić? Nagrody tutaj są. Co możemy kupić w ogóle? To drzewko pieniężne. To nie wiem, co to jest. Co to jest w ogóle? Czapka radochy. Aha, dobra. To nie chcę. Moglibyśmy kupić mleko. Ile ono kosztuje? Uuu. Dobra, ja sobie to na razie zostawię. Patrzcie, to jacuzzi możemy kupić. Ja. Mm. Dużo trochę kosztuje. Co to jest? Simowa pompa. Simowa pompa na pewno Ci się spodoba. Wyposaż Sima w simową pompę i czekaj na ofiarę. Hmm, to znaczy na ochotnika, z którym łączy Cię przyjacielska rywalizacja. Sprawdź działanie pompy na tej osobie i patrz, jak przepadają jego aspiracje, umiejętności, a przechodzą na Ciebie. O, bardzo ciekawe. Może to kiedyś kupimy. I to jest ta maszynka do robienia pieniędzy, ale ja tak naprawdę nigdy z nią nie miałam szczęścia i zazwyczaj po prostu policja mnie łapała, no i tyle. Dobra, Gaweł, jak tam? W ogóle, kurczę, szkoda, że Wam nie mogłam tego pokazać wcześniej, ale oni tutaj mieli takie fajne oświadczyny. W ogóle te, to jest taka fajna interakcja, niespodziewane oświadczyny. No, w restauracji Gaweł wyciągnął e, pierścionek i się o, oświadczył Stasi, no i ona powiedziała tak i w ogóle fajnie było. <laughs> Ja też chciałam ją zaprzyjaźnić z tą złą wiedźmą, kurczę blade, ale no nie idzie mi to za dobrze. Tutaj jest ta wiedźma.
Nie wiem, czy do niej można zadzwonić, czy nie. Zobaczymy. No ta, ta wiedźma strasznie mi się taką ciekawą osóbką wydaje. Czy my już jesteśmy z tym psem nauczeni, czy nie? No nie, jeszcze nam troszkę tutaj zostało. Może przeszlibyśmy się dzisiaj na jakąś siłownię, kurczę, bo Gaweł tak chyba lubi ćwiczyć. Ostatnio tutaj miał też takie pragnienie, żeby właśnie polepszyć tą swoją sprawność fizyczną, a skakanie na skakance nie za bardzo <laughs> mu pomaga, jeśli mam być szczera, także spoko. O nie, piesio jest brudny chyba. Jeju, patrzcie, jak po prostu ten zielony smrodek się za nim ciągnie. Znaczy za nią, bo to jest suczka. Dobra, chodź tutaj ją wykąpać. Specjalnie dałam tutaj tą wannę, trochę taka jest jakby w kosmosie. <laughs> Nie ma jakby podłączenia tutaj do domu. Ale dobra, wykąp Czoko. No bo tam mamy tylko ten taki prysznic, a tam kąpać jej nie można. Co ty z nim gadasz? Gratuluj, ale czego? A, tego, że jest twoim mężem. No tak, tak, wiadomo. <laughs> Dobra, Gaweł, a czemu ta laska mi się pląta po domu? Czemu tu wszyscy sobie wchodzą jak do siebie w ogóle? Pożegnaj się i idź do domu, kobito. Czoko, zbudź się, idziemy do kąpieli, halo. Czoko. A co jej jest? Woła mnie. Czemu ona taka jakby strasznie blada? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. To tylko takie u Czoko jest. Hmm. Jakby zamarzała, wiecie. Dobra, wyłącz to. Aha, czekajcie, a możemy tutaj przy tym telewizorze ćwiczyć? Chyba można, nie? Dobra, weź sobie poćwicz i zobaczymy, może też pojedziemy na jakąś siłkę. Czemu by nie? Super. Dobra, Czoko jest kąpana. No bo tak sobie myślę, kurczę, o tych modach do dwójki. Niektórzy mają takie fajne mody i to tak super wygląda. W ogóle też potrafią robić simy w The Sims dwa. Ja to po prostu, no... Wiecie, no zrobiłam Stasię, no ale ona taka raczej jest... Um, no nie wyróżnia się tutaj niczym jakimś takim szczególnym, nie? Taka po prostu, no zwykła simeczka dwójkowa. No i tyle, nie? Gdzie ty, co ty robisz? A tutaj brzuszki, a cię sunę. Pokaż, no jak ci tam idzie? <laughs> Robi brzuszki, widzę jak ja. E, dobra. Mm, mm, mm. Hmm. Kto to jest? Vanessa Maluch. O, nawet nie wiedziałam, że ją znamy. Nie kąp się. Oni mi się kąpią po prostu na tej, na tym dworze, w tej wannie. To jest straszne troszkę. Zadzwoń do Sima. Zobaczymy, czy możemy pogadać z tą czarownicą, bo już w sumie nie pamiętam, jak to działało. A mo- mogę, mogę. Dobra, to gadaj z nią. Mogę ją też zaprosić, słuchajcie. Zaprośmy ją. Może będzie coś, jakaś fajna interakcja. Pewnie zaraz deszcz zacznie padać. Jestem ciekawa.
Podejdźmy tu, wyjdziemy na jej spotkanie. O, przyjdzie, fajnie. Kurczę, mam program do nagrywania po tej stronie. O, już. O, przyleciała, patrzcie na miotle. Wow. Jestem ciekawa, jak to jest, jak się jest na przykład złą wiedźmą, to jest się zielonym? Zawsze? Hmm. Powitaj. Ale patrzcie, nie przywiozła swojego kota, to dziwne. Ciekawe w ogóle, co się stanie, jak ja się z nią tak bardzo zaprzyjaźnię, czy będę miała tutaj jakieś fajne opcje. No i patrzcie, nie pada deszcz. Czemu tak? Dowcip. Różni simowie mi się tutaj plączą, widzę. Kulinaria. Interesują Cię kulinaria? Może? Opowiedz historię. Yy... Sława może Cię zainteresuje. O, tutaj lecą jakieś plusiki, także fajnie. Obejmij przyjaźnie. Yy, Troszkę tutaj w dwójce mi przeszkadza to, że jest tak mało interakcji do pogadania tak naprawdę. Rozmawiaj o hobby, rzemiosło. Zapytaj. O, zapytamy ją o zainteresowania może. Może to będzie takie bezpieczne. Mam nadzieję, że to nie jest jakieś takie, wiecie, że, e, że jakieś takie romantyczne czy coś, bo zupełnie mi o to nie chodzi. Ale widzicie, mamy tylko jeden z nim piorunek. O, a to jest jej były właśnie, Gerwazy Żakiet. <laughs> Nie, to już Monidło chyba lepsze, chociaż takie trudne to nazwisko, Monidło. Dobra, no ale Gerwazy, Gerwazy w ogóle się wyprowadził od nas, bo to jest nasz dom, nie? Żeby nie było. I on później był w tej, w skrzyni rodzin. Ja go wprowadziłam tutaj nawet do jakiejś chałupy, tylko że on tam nie ma żadnego wyposażenia i tak myślałam, żeby tam wejść, chociaż jakieś łóżko mu dać czy coś, ale w sumie sobie myślę, że to taka gnida była, więc nie wiem, niech śpi na ziemi czy coś. Niech robi co chce. Gerwazy żakiet i ta jego mamuśka, on ma tu taką mamuśkę, znaczy ma mamuśkę. No. Mm. Wcześniej z matką mieszkał. No, ta matka za nami tak średnio przepadała, muszę Wam powiedzieć, ale generalnie dobrze, że po prostu ten związek się rozpadł. Widzicie, wszyscy do Gawła tutaj piszą, że go dawno nie widzieli i tak dalej. Gaweł, co ty robisz w ogóle? Jak ty tam? Ty, ty normalnie jesteś w okropnym stanie psychofizycznym. Chodź tutaj. Gdzie ty jesteś? Jesteś u góry w ogóle? Ojeju, Czoko mu towarzyszy, jaka to jest psinka oddana po prostu. No, fajnie, że mamy już z nią taką więź. Ona pójdzie też do pracy, także myślę, że jest szansa, słuchajcie, załapać się na ten dom wcześniej. Tak, skorzystaj, wyczyść. Ojej, higiena ci kuleje. Weź prysznic. Nie będziesz czyścić tutaj tego prysznica, bo mi prędzej chyba padniesz. No, jest bardzo zmęczony. No, dopiero szesnasta jest.
Może te, te prace takie ogródkowe go zmęczyły. A my tutaj rozwijamy naszą przyjaźń z czarownicą. To ciekawe. Tobie też chce się jeść i w ogóle wszystko leci na łeb i na szyję. Wiecie co? Ja czasami... <laughs> Jakie fajne. Ja czasami muszę się przyznać do tego, że sobie pomagam modem na potrzeby w skrajnych przypadkach, bo po prostu tutaj to też leci wszystko na łeb i na szyję i dla mnie to jest za szybko. Dobra. Tutaj sobie wyjdziemy z tego trybu. <laughs> Tutaj coś nam tłumaczy, ale fajnie. Chciałabym, żeby ona była właśnie jej najlepszą przyjaciółką. Ciekawe, czy się uda. No, okazuje się, że z Gawłem w sumie mamy słabą chemię, ale wiecie, no to jest miłość w ogóle. Także ja tutaj tak naprawdę tą chemią to jakoś za bardzo się nie ten, tego nie kieruję, ale no spoko, no coś tam, coś tam jest w razie czego. Dobra, czy my możemy ją pożegnać? Dobra, nie wiem, dałam pożegnaj się z wszystkimi, chociaż nie wiem jakimi wszystkimi. Co to za simeczka? Róża. No, o, fajnie się objęły. Okej, może to będzie początek jakiejś tam przyjaźni, byłoby subcio. Jak tam? E, trzymasz się, chłopie? <laughs> Kurczę, ten tutaj wstaje z kibelka, normalnie dwójeczka była jak nic, a tutaj Ela gdzieś leci na miotle. No spoko, spoko, dobra. Gaweł, ruszaj tam do akcji. Ty, moja droga, może byś coś zjadła, nie? No, pęcherz też tutaj, wiadomo. Czy my mamy coś? Na pewno mamy jakieś resztki, kurczę. Ale może miło by było, gdyby podała jakiś obiad? A może deser? Co możemy zrobić? Placek jagodowy, ciastka Świętego Mikołaja, naleśniki. No tak, bo ich się nauczyliśmy chyba jak byliśmy na tej, na wyprawie, na wyprawie. No, w podróży poślubnej. Dobra, zrobimy te naleśniory, niech to będzie takie przypomnienie tej podróży poślubnej w ogóle. No. Kurczę, może by się, korci mnie, żeby się postarać o dzieciaka tutaj im. No, damy, nie wiem, damy kołyskę między komputer a maszynę do szycia i będzie luz. Dobra, co tobie, Gaweł, brakuje jeszcze do szczęścia? Mhm. Pospałbyś, co? Mhm, jak każdy chyba. Dobra, głód, wiadomo. A zaraz tutaj będą pyszne naleśniki. Co robi Czoko? Czoko, gdzie ty jesteś? Chyba tam na łóżku spała, nie? No jest. No także powiem Wam, tak trochę tutaj bidnie na razie mamy, nie? Ale postanowiłam już w sumie nie inwestować w ten dom, żeby tam sobie nazbierać kasy. I tyle. Kurczę, te naleśniki tutaj mi trochę wyglądają jak taka jajecznica z, nie wiem, kiełbasą, <laughs> a nie jak naleśniki. Chociaż w sumie trochę... Dobra, co ona tutaj robi? Daje sos jakiś? Wow, to wygląda trochę jak curry, ale dobra. Będzie je podpalać teraz. Ja cię kręcę, patrzcie to.
O, ładnie, Stasiu. Stasiulka. Stasiulka. Zróbmy jej focie, kurczę, pamiątkową. No pięknie, pięknie. Bałam się trochę, że ten, że się podpali albo coś. Patrzcie, deszcz zaczął padać. Ale dobra. W sumie ile jeszcze tego lata mamy? O nie, to już jest końcówka lata, naprawdę? Niedobrze. Dobra, Gaweł, wstań, chodź, bo są naleśniki przepyszne. Weź sobie talerz. A nie, nie, przepraszam Cię, tutaj już Ci żoneczka podała. Możesz od razu jeść, także spoko. No, ładnie parują te naleśniczki. Mhm. No kurczę, chyba się postaramy o tego dzieciaka. To będę musiała później ten, starzenie się włączyć, żeby ono nam normalnie zmieniało grupy wiekowe. No bo ja Wam mówię, tutaj dla mnie to leci tak szybko, a ta maszyna odmładzająca i picie tego eliksiru co chwilę, jeszcze coś pójdzie nie tak, jak to w dwójce często bywa i wiecie, no. Już się nie umiem tutaj zimy doczekać. No chcę zrobić te ciastka Świętego Mikołaja w ogóle, żeby Mikołaj przyszedł i tak dalej. To jest też takie fajne tu. Dobra, posprzątaj. Jedyne troszkę, co mnie w dwójce, tak wiecie, mm, że tak trochę nie bardzo, to jak się idzie gdzieś na parcelę i po prostu no nie ma tam co robić tak naprawdę. No, takie mam wrażenie, nie? No poza restauracją, gdzie możesz sobie potańczyć, tam potrzymać się za rękę, to są takie fajne animacje, czy tam gdzieś pośpiewać, to tak naprawdę no nie ma co robić za bardzo. No i ja też lubię chodzić z simami do kasyna. <laughs> Tam sobie siedzieć przy tych stołach i grać. O, pięknie, Gawełku, ci się odbiło, no. Przyjęło się jak ta lala. Co ty robisz? O, o, o. <laughs> Zatyka sobie nos. Myślałam w pierwszej chwili, że podziwia pierścionek. Ej, patrzcie, jeszcze jest jasno na dworze. No w sumie, no w sumie tak, bo jest po osiemnastej i przestało padać. A Gaweł cały czas w piżamie. No dzisiaj taki domowy odcinek, kurde, nie? To jakieś ogarnianie czy coś. Higiena też, proszę. Weź prysznic, wyczyść. Dobra, Gaweł, czy ty jeszcze nadajesz się dzisiaj do życia, że tak powiem? Energia słaba, tu są jakieś znowu chwasty. Kto włączył telewizor? No już jakieś schizy mam chyba. Dobra, posprzątaj, tutaj zachowaj resztki, oczywiście. Kurczę, te zasłony, taka seraczka. No ale nic. Nie wiem w ogóle, jak ten dom, który mi się podoba, wygląda w środku. Nie wiem, ile on ma pomieszczeń, ale na pewno jest y, większy niż ten tutaj. Przynajmniej mam taką nadzieję, nie? Mm, dobra. Jezu, Czoko śpi i śpi jak najęta te... A ona też jest zmęczona, nie? Ona mi już nic dzisiaj nie uszyje. W ogóle chciałam ich ten... Barabara. Dobra, śpi w tej piżamie. Może troszkę się zdrzemniesz, zanim ona skończy.
A później będą mi jęczeć, że nie są w nastroju, żeby dzieci robić. Dobra. A gdzie ty mi idziesz? Chodź tu. Obudź Czoko. Nie mogę jej po prostu ten obudzić? Dobra, dam jej przysmak. Może to ją ruszy z łóżka. No pewnie. Wiadomo, mały żarłoczek. Coś tutaj u góry światło jest słabe. Troszkę, ale no dobra. O, i pogłaszczemy ją. Oczywiście trochę się ociągam tutaj, <laughs> jak wiecie, kurczę, z robieniem tych dzieci. Widać to, nie? Tutaj jakiś obraz niedokończony, jakoś się tak dziwnie baguje ten obraz. E, dobra, odpręż się. Niech twój pan mąż wstanie i też się poodpręża. Muszę jakieś nowe ciuchy im na jesień skombinować. Znaczy Stasia to jeszcze sobie uszyje, nie? To jest mniejszy koszt i to jest fajne. Ona chyba też może szyć męskie, chyba generalnie może szyć wszystkie. Także to, to by było super. Bo tak to chyba często kosztują czterysta simoleonów, albo nawet więcej te ciuchy. Ona za dwieście ostatnio mi sukienkę uszyła, także by było nawet ekstra. Dobra, Gaweł, chodź tu. Czyń swoją powinność, aby przedłużyć swój ród. Ród monidłów. Dawaj, dawaj, dawaj. Ciekawe, czy będzie tutaj muzyczka, czy nie. Jak myślicie, uda się za pierwszym razem? Ja liczę tutaj, że tak. Mam nadzieję. No, niech już mają to dziecko, dobra, będzie się tam gnieździć między <laughs> kąpem a, a tą maszyną do szycia, trudno. Ale wiecie, no już są małżeństwem trochę, już byli w tej podróży poślubnej, co tu więcej robić? <laughs> Niech robią te dzieciory. I co, nie było? Nie udało się? No co wy ludzie? Udało się! Udało się! Jej! No i słuchajcie, tym przyjemnym akcentem będę kończyć ten odcinek. Co ty masz za obawy? Ola umiera, Armando. Kto to jest ten Armando dla niego? On ciągle Armando i Armando. Zaczynam się bać. Bogusia. Dobra, a ty? Okradają mnie. Ojejciu. Dać się przyłapać na zdradzie. <laughs> Ty planujesz jakąś zdradę? Yy, sprzedać Bohomas. No to myślę, że ten... <laughs> To może ci się przytrafić niestety. Dobra, ale mieć niemowlę, to, to jej się za niedługo spełni. Zmieniło ci się coś? Kurczę, jak to zrobić, żeby to przetasować? Oni muszą pojechać gdzieś czy coś, czy dopiero musi im się coś spełnić, żeby się to przetasowało, bo głupie, nie chce mi się tego zaznaczać. Nie chcę, żeby Bogusia była moją najlepszą przyjaciółką. <laughs> Jakkolwiek to brzmi, słuchajcie, Gaweł chyba nie szuka już przyjaciółek, coś mi się wydaje. No i słuchajcie, tak, będziemy kończyć. To tyle z Werony na dzisiaj, także trzymajcie się i pa pa!